Po raz kolejny mamy tą możliwość wypożyczenia tego toru, tym razem w okresie wakacyjnym, tym razem na dłuższy okres. I rzeczywiście frekwencja nam dopisze prawie sto procent więcej niż w poprzednim tygodniu, więc cieszymy się bardzo.
To jest bardzo fajna rzecz, bo gdy jest nudno samemu w domu, to można się fajnie pobawić. No bo są wywrotki, które są śmieszne, można spędzić czas z przyjaciółmi.
No jest dużo zabawy.
Dzisiaj byłaś pierwszy raz?
Nie, jeszcze byłam wczoraj.
Będziesz jeszcze przychodzić?
Na pewno.
Tor wodny przeszkód. Jak tam? Widzę, że zmęczona, czyli przeszłaś cały.
Przeszłam bardzo dużo razy i mi się bardzo, bardzo podoba.
Dzisiaj z tatą przyszłaś, a tata próbował przejść przez wodny tor przeszkód?
No, próbował przez taką, y, tą, jak to się nazywa, to cienkie, ale y, na stojąco się poślizgnął i nie, nie udało mu się.
Czyli to nie jest taka prosta rzecz, dzieciaki są sprytniejsze.
No nie, bo ja przechodzę to na czworaka.
To może tacie podpowiedz.
Może, ale on, y, jego trochę boli kręgosłup, więc może nie.
Jak myślisz, to atrakcja tylko dla dzieci, czy dla dorosłych też warto, żeby spróbować?
Dla dorosłych też.
Powiedzcie, jaki jest ten tor? Trudny, łatwy?
Dla mnie łatwy według mnie.
Dla mnie też.
Masz jakąś metodę, jaką wykorzystujesz, żeby przejść przez tor?
E, tam jak są takie paski, to ja po nich skaczę, a później tak się turlam.
Czyli trzeba, każdy musi znaleźć swój sposób.
Tak. No ja na przykład mam takie, że ja po prostu tutaj zjeżdżam na brzuchu albo to po prostu przebiegam. No i normalnie tam wszystko robię. Tutaj się chwytam tego, jak obracam się, to się chwytam takiego uchwytu, żeby się łatwiej obrócić.
Jak myślicie, jest to atrakcja? Rzeczywiście warto przyjść?
Warto przyjść.
Ej, będą nowe elementy podobno. Przyjdziecie przetestować?
Właśnie na to czekamy, bo jak tam patrzyłem na te zdjęcia, to myślałem, że to takie będzie, ale tutaj na razie tak trochę małe to jest.
Czyli większy by się przydał taki.
Tak, większy by się przydał, więcej atrakcji.
Niektórzy rozczarowani po filmiku promocyjnym, że nie wszystkie elementy się tu pojawiły.
Zgadza się, mamy kolejną wersję jakby tego toru przeszkód. E, mogę zapewnić Państwa, że na najbliższy weekend e, tor zostanie zmodyfikowany, nowe elementy powstaną trudniejsze, także zapraszam jeszcze raz tych, którzy już skorzystali z naszych usług.
No właśnie, tor w tym tygodniu od poniedziałku do niedzieli.
Tak, zgadza się, od poniedziałku do niedzieli, od godziny dziewiątej do godziny dwudziestej zapraszamy wszystkich chętnych. Przeznaczony jest przede wszystkim dla osób umiejących pływać i poruszających się w tym basenie sportowym. Przewidujemy oczywiście drobne pomocy dla tych, którzy sobie gorzej radzą w postaci kamizelek. Zapraszamy całą rodzinę, wszystkie dzieciaki. Przypominam, że w tygodniu, czyli w okresie tym roboczym, dla wszystkich dzieciaków mamy pięć złotych za pierwsze siedemdziesiąt minut pobytu.
Atrakcja jest w okresie wakacyjnym dla dzieciaków dodatkowa chyba taka y, okazja do tego, żeby ciekawie spędzić czas. Czy myślicie o tym, żeby on się jeszcze pojawił w późniejszym okresie?
Być może okaże się, że po mocnych naciskach ten tor zostanie przedłużony o kolejny tydzień, ale informacji proszę szukać na naszej stronie internetowej.